W Ewangelii, która dana jest nam dzisiaj przez Kościół do rozważania, mnie osobiście jakoś szczególnie porusza to, że Jezus wskazuje nam, wskazuje Kościołowi, każdemu z nas na rolę Ducha Świętego w historii zbawienia, ale też w historii życia każdego z nas, w historii Kościoła. Jezus mówi, że On musi odejść, jest to chwila, jest to czas krótko przed Jego męką i odejściem z tego świata. I On jest świadomy, że wiele jeszcze chciałby powiedzieć uczniom, ale uczniowie nie są w stanie tego wszystkiego pojąć, o czym się już wcześniej wielokrotnie przekonywał, gdy mówił coś do nich, a oni nic z tego nie rozumieli. Ale zapowiedział, że przyjdzie Duch Święty, przyjdzie z pomocą, wszystkiego nauczy, wszystko przypomni i że wtedy dopiero pojmiemy wszystko to, czego Jezus naucza, czego naucza Kościół. Więc jest taką potrzebą, wielką potrzebą każdego wierzącego, byśmy wzywali Ducha Świętego, przyjmowali Jego łaskę, Jego moc, Jego pomoc we wszystkich sytuacjach, a szczególnie wtedy, kiedy czegoś nie rozumiemy ze Słowa Bożego. I ja wielokrotnie w swoim życiu miałam takie sytuacje, kiedy Duch Święty po prostu objaśniał mi słowo, które szczególnie na początku mojej drogi z Bogiem nie było dla mnie jeszcze takie jasne, takie klarowne, jeszcze nie wszystko rozumiałam, ale po prostu chciałam, pragnęłam tego zrozumienia i też prosiłam Ducha Świętego i miałam taki ważny moment w swoim życiu, pamiętam go, chociaż on się wydarzył ponad 30 lat temu, kiedy zostałam napełniona Duchem Świętym, ochrzczona w Duchu Świętym i to było takie doświadczenie przemieniające wszystko. Wtedy zaczęłam rozumieć Słowo Boże, zaczęłam rozumieć historię zbawienia, zaczęłam rozumieć, o co chodzi w ogóle w chrześcijaństwie, że chodzi o relacje, że chodzi o miłość i wiele, wiele rzeczy zostało mi przez Ducha Świętego objawione. I myślę, że wszyscy właśnie potrzebujemy Ducha Świętego i zachęcam, byśmy w każdej sytuacji wołali: przyjdź Duchu Święty. Duch Święty jest dla nas nauczycielem Słowa, bo On jest autorem tego Słowa, więc jest dla nas nauczycielem Słowa, jest dla nas też nauczycielem modlitwy, bo list do Rzymian mówi, że gdy nie umiemy się modlić tak jak trzeba, Duch Święty przychodzi z pomocą. Więc Znalazłam w książce Naucz nas się modlić, która została wydana z okazji roku jubileuszowego. Znalazłam tam takie bardzo ciekawe i zachęcające zdanie, że papież Franciszek wypowiedział te słowa, że modlitwa jest tym, co otwiera drzwi Duchowi Świętemu, który inspiruje, aby pójść dalej. Duch Święty zawsze nas pociąga, żeby iść dalej, żeby iść bliżej Boga. I jeszcze jedna myśl papieża Franciszka z tej książki. Modlitwa jest pierwszą siłą nadziei. Modlisz się, a nadzieja się rozwija. Modlitwa otwiera drzwi na nadzieję. Mam na imię Weronika, mam 69 lat, od 32 lat jestem wdową, mam troje dzieci, siedmioro wnucząt i od ponad 30 lat jestem związana ze wspólnotą modlitewną Oblubienica Pana w Pyskowicach, w której posługuję jako animator, też prowadzę modlitwę uwielbienia, czasem też nauczanie przy różnych takich seminariach, czy co tam podejmujemy, ewangelizacyjne dzieła. I jestem bardzo wdzięczna Bogu, że we wspólnocie doświadczyłam mocy właśnie Jego słowa i miłości Boga i napełnienia Duchem Świętym. I zapraszam każdego z nas do rozważania, do medytacji Słowa Bożego z Ewangelii Jana z 16 rozdziału, wersety od 12 do 15. Jeszcze wiele mam wam do powiedzenia, ale teraz znieść nie możecie. Gdy zaś przyjdzie On, Duch Prawdy, doprowadzi was do całej prawdy, bo nie będzie mówił od siebie, ale powie wszystko, cokolwiek usłyszy i oznajmi wam rzeczy przyszłe. On mnie otoczy chwałą, ponieważ z mojego weźmie i wam objawi. Wszystko, co ma Ojciec, jest moje. Dlatego powiedziałem, że z mojego weźmie i wam objawi.